Siema widzowie, dzisiaj zagramy sobie pod taką grę e, pod tytułem, już wam widzowie mówię, stwórz i sprzedawaj e, samochody. Link zostawię wam widzowie oczywiście w opisie, tak samo jak do kanału montażysty, do Discorda i do... i no. I tyle. Dobra, e, lecimy widzowie.
No to fajnie.
Rozwalamy tu tutaj...
O, ale faza!
Rozwalamy tutaj młotkiem.
Autokliker.
No kurde, autokliker. Dobra, tak uzbierajmy z dwieście i widzowie zobaczycie co dalej.
A ja mam już sto materiałów ogólnie.
No idziemy sobie tutaj, zrób samochód i stwórz wszystkie auta.
O. A co to jest?
I mi tu robi auta, widzowie.
To, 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 to.
To nie?
Ło!
I teraz idziemy tutaj do baby jakiejś. Czy tam boba.
Bo, bo, bataj. O, z, z,
Sprzedaj piętnaście samochodów. No i to klikamy, żeby sprzedać to. No i widzowie.
wyjście i teraz...
No i trzydzieści dwa złote mam.
O! W.
I widzowie,
Ja mam wózek golfowy.
widzowie zbieramy na to auto. E, dobra, czekajcie.
O! Bierzemy młotek i idziemy kopać.
Ile tu młoty kosztują? E, zbiera, ja zbieram na kolejnego młota. Za chwilę.
Teraz zbieram też. I tak uzbieram z trzysta materiału i lecę sprzedać.
Dobra, kurde, widzowie. No ja, ja tak z pięćset. Dobra, widzowie.
No w sumie, a ja sześćset uzbieram S. I co teraz? Ja pięćset uzbieram. Ale kurde, no, no chcę klikać tak fajnie, to mi nie idzie. Dobra, pięćset materiału i teraz lecimy. Ja jeszcze troszkę po drodze sobie wezmę. Ej, ja lecę po tysiaka materiałów już.
Dobra, widzowie. E, idziemy to, widzowie.
Ej, dobra, nie, siedemset.
Zrobić samochody sobie. Możemy zrobić dwadzieścia pięć samochodów. A w tym czasie, jak my sprzedamy te samochody, to y, zostawcie suba oraz łapkę w górę.
O, trzydzieści, trzydzieści pięć samochodów i idę do Boba sprzedać.
I no, dobra. No ja kurde też, ja dwadzieścia pięć samochodów mu sprzedaję, nie?
trzydzieści pięć, dobra, sprzedaję trzydzieści pięć samochodów.
Ej, i ten, i kurde ten, teraz sobie pójść kupić nowe samochody i będziesz więcej zarabiał.
O, właśnie.
O tam.
Jeszcze zaraz młotek sobie lepszy kupię.
Ja kurde kupuję tego za pięćdziesiąt.
Ej, fajna jest ta gra.
Yy.
Rusta kupuję. I dobra.
Dobra, i zbieramy widzowie materiały.
Ja nie chcę tego V I P a kupywać.
No ale kurde, przydałoby się V I P a kupić. Byś miał kurde plus dwa. To by było zarąbiście.
Kurde, teraz na młota zbieram. dwieście... Ile tam? dwieście pięćdziesiąt?
dwieście pięćdziesiąt zbieram, no też. No, czyli tysiąc materiału dosłownie trzeba.
O kurde, bo ja... No.
Moja, ja już moja ręka nie wytrzymuje, jak to klikam ciągle.
Czekajcie, widzę. Ja pierdzielę, ale nawala.
Ale oczy aż bolą od tego. <laughs>
Kurde, widzę. I co jest? Czekajcie, widzowie. O, dobra, teraz na...
Ło, już mam dwa tysiące materiału prawie.
Co?
No.
Dobra, widzę. W tym czasie, jak my na kurde, jak my widzowie tutaj zbieramy materiały, zostawcie suba oraz łapkę w górę, żeby y, żaden widzowie odcinek was nie ominął.
Cyk.
I no dobra. Widzowie, dobijamy tysiąc materiałów i idziemy to oczywiście widzowie sprzedać, bo no.
Lecimy tutaj. No i siema, ja zrobię zrób samochody i teraz przylatuję tysiąc dwieście samochodów.
Ej, w ogóle za, za ile tu jest odrodzenie? Ile? dwieście samochodów?
Tak.
No widzowie to...
Dobra, i teraz tak. O, ale leci to. <laughs>
Ile ich możesz? I dwieście? Ile ty teraz zarobisz? Dobra.
dwieście pięćdziesiąt mam.
Chodźmy widzowie sobie yy, zrobić sto samochodów. I się robią widzowie. Dobra.
Mam pięćset pieniędzy.
Wydajmy sobie widzowie te samochody. A czekajcie, za ile tu odrodzenie? Odro... Ej, bo tu odrodzenia można robić!
No to fajnie, nie?
Dobra widzowie, na razie nie robimy odrodzeń.
Na razie nie kupuję, tylko robię. Motocykl bym sobie kupił.
Nie, ja se kilofa kupuję widzowie. Lepszego.
O, ja najlepszy. O, ja mam kilofa zarąbistego. Mam za siedemset pieniędzy kilofa jakiegoś.
Co?
No normalnie, ja najlepszy w tą grę już.
Nie no widzowie, tak nie może być. Kupujemy widzowie sześć milionów hajsu. Dobra. Dobra, wychodzimy. Kurde, co jest? Wychodzimy stąd. Lecimy, lecimy. W ogóle co tu było?
Samochód. <gasps> Widzowie, on o tym nie wie. On o tym nie wie. Kupujemy to. S? Widzowie, będę lepszy. Kupujemy, widzowie, tego za dwieście pięćdziesiąt. Musimy dobić do tysiąca pięciuset. I no, widzowie.
Oj, mam tysiąc dwieście, teraz o. Jest, dobra. Teraz kupujemy dwa razy pieniądze za to.
Dobra, widzowie. Musimy tak, o kurde. Tu można jeszcze automatycznie zarabianie.
Teraz kupujemy motocykl. I teraz już lecimy.
Aha, czaisz, że my odpaliliśmy, kurde, autoklikera, tu można włączyć automatyczne zarabianie?
Ale automatyczne zarabianie jest słabsze.
Dobra, czekaj. E, e, dwieście samochodów prawie mogę zrobić. I je, widzowie, sprzedajemy. Lecimy, widzowie, sprzedajemy je. Kurde, ja tu, nie wiem, bardzo dużo zarobię. Jak ja za jeden samochód pięć, czasami sześć, sześć dostaję.
dwa tysiące pięćset materiału już mam. Ło.
Ja tu... Ej, a ty ten kupiłeś sobie tego motora?
No, motocykl już kupiłem.
Co ty gadasz? Nie no, ty, ty, ty kurde jesteś za szybki.
A co jakby tam tak kupił pakiet startowy, co tutaj jest? Hmm?
Nie wiem.
Teraz jak masz motocykl, to normalnie ci tylko sto samochodów idzie. A zarabiasz dwa razy więcej pieniędzy.
Yeah. Ej, w ogóle już mam tysiaka, nie? Hajsu.
Ile mam? Ja mam tysiąc hajsu teraz, dosłownie. Tysiąc.
Jak ty tak, jak ty tak, chłopie, szybko zarabiasz ten hajs?
Bo dwa razy pieniądze kupiłem w tym, o, teraz dwa tysiące, teraz prawie dwa tysiące.
Za Robuxy.
Ulepsz garaż to potem. Młoty, o, może młoty, siedem tysięcy. Na razie to sobie to, ten samochodzik zacz, ten kupię.
No kurde, on... Nie no, widzowie, on tak szaleje, ja tutaj, kurde, muszę... Na razie sobie, widzowie, zróbmy tak, o. Kolejny timelapse.
Jak Markowi znasz jeszcze timelapsy?
Co?
Jak Markowi odznasz jeszcze timelapsy?
On wie, kiedy trzeba. Lecimy, widzowie.
O, ale fajnie. Ja zbieram na siedem tysięcy młota, żeby ten. Czyli tak dziesięć tysięcy materiału.
Nie. No co to ma być?
Dobra, sobie tam TikToki oglądam,
Dobra, widzowie, e, idziemy. Kurde, robić tego. Dobra, zróbmy sobie te dwadzieścia pięć tych samochodów. Co to jest?
Tak, ty się przy twoim pocisz na szyję będzie śmiga.
On o tym nie wie. Na bank, widzowie. On o tym nie wie.
A o czym nie wiem?
A nie mogę zdradzić. Widzowie, musimy być lepsi od niego. <laughs> Ile ja zarabiam z tego? Z tych motorów?
Ry, ja wiem, że jest taki typo, co ci dwa razy ty, tyle pieniędzy daje. Ja wiem, że jest taki typo.
Nie, nie o to mi chodzi. Kurde no, dwóch złotych mi zabrakło do kurde mie-, do, do kurde młota, nie?
Ale ja tam chillę, chillę i sobie siedzę już. Bo ja tak szczerze dosyć tego życia mojego.
Czekajcie, widzowie. Dobra, lecimy, widzowie, kupić y, jednego tego. A nie, dwa jednak.
Stary, ty nic nie kupujesz, ja wszystko kupuję, Bambiku, esa z tobą.
I dobra, mamy siedemset, siedemset trzydzieści jeden złotych. To młota, widzowie.
A fajnie by było.
Kupujemy młota.
I fajnie. Kurde.
Lecimy.
A fajnie jest. I fajna jest ta gra, podoba mi się tak szczerze.
Mi też.
dziewięćdziesiąt siedem, mam dziewięć tysięcy materiału.
Widzowie, jeśli chcecie kolejny odcinek z oto właśnie tej gry, y, musicie dobić y, piętnaście łapek w górę i nagrywamy kolejny odcinek.
Nie, dziewięć tysięcy, dziewięć tysięcy łapek i nagrywamy kolejny. A.
Tak, dziesięć koła. Y, Widzowie, widzowie, dobijemy, y, jak dobijemy piętnaście właśnie łapek w górę, to nagrywamy kolejny odcinek właśnie z oto tej gry. Y, z oto tym użytkownikiem.
Cyk, cyk, cyk.
Dobra, lecimy.
Dobra, dziesięć tysięcy materiału i ile samochodzik?
Co?
sto czterdzieści trzy. Nice. I teraz kupuję samochody, ile zarabiam? sto samochodów, nie pięćdziesiąt. Stary, o tu leci. O.
No ja by trzy koła materiałów, nie?
Nice.
Zrobiłem. Dobra, ale widzowie.
Nice. siedem, osiem tysięcy hajsu.
siedemdziesiąt siedem. Co? Nie, widzowie, to, to jest jakiś scam.
Młoty złotym ten. Uuu, on to leci teraz.
Nice. Tysiąc materiału już.
Ja, ja dopiero samochód będę kupował, kurde. A ile tu następnym mieć? No. Siedem koła młot? Czekajcie, widzowie.
No dosłownie.
Dobra, kupujemy tego auta.
Jest mega, teraz są mega drogie to ten.
Ale akurat to auto to będzie O P. Dobra. Widzowie, ekwipujemy sobie oczywiście. Czekajcie, widzowie. Pod sekretem pójdziemy tu. Dobra. Tu jeszcze nam nie, nas nie stać. Tutaj sobie ulepszymy, widzowie. Ej, zarąbiście. Dobra, i lecimy, widzowie.
Będzie teraz takiego kakao napił.
Hmm. Kurde, tego materiału zbierasz. Koła? Ej, jakiego ty masz młota kupionego? Halo?
Tego za gdzieś siedem tysięcy.
No ty tyle hajsu masz.
Ale teraz, dobra, dziesięć tysięcy materiału i lecę robić ten. Dobra, już stosujemy. I teraz robimy tak. sto tysięcy, dziesięć tysięcy, pięć. Cyk. Świat drugi kosztuje sto milionów. Się nie sto milionów, tylko pięćdziesiąt. Dobra? Nie, jeszcze nie.
Dobra, widzowie, idziemy wymienić pięć tysięcy materiału na y, ile samochodów?
Uuu. Uuu.
Aha. No ja nawet nie widziałem, ile mi zrobiło. A, siedemdziesiąt dwa.
Mm, dobra, czyli coś takiego, to fajnie, teraz mi się tam podoba.
No dobra, mi się tam, widzowie, podoba. Mi się podoba ten hajs.
O, o, o. O, o, o.
Boże, już mam dosyć mojego pieska.
Wyjść. Dobra, widzowie. Kupujemy tu. To kupujemy, widzowie. Ile nowe auto kosztuje? dziesięć koła jakieś takie szybsze. Tutaj młoty, widzowie, po siedem. Trochę boli.
Zabierają cię! Zabierają cię! Zabierają mnie! Jakiś tam mem. A jak coś, to Gabrysia zabierają. Rozumiesz? Gabryśka zabierają.
Super.
Widzowie, jak nie lubicie powrót do szkoły, to napiszcie w P W. Znaczy się nie na P W, tylko na, w komentarzach. Hashtag nie lubię szkoły, hashtag lubię korniszona.
A, a zostawię wam, widzowie, serduszko. No to jak chcecie, widzowie, to możecie napisać tak. E, czekajcie, widzowie. No kurde, mogłem od razu, widzowie, zrobić, trochę zwaliłem, bo mogłem od razu robić odrodzenie i byśmy byli, widzowie, do przodu. A tak to, kurde, Kubuś, kurde, zwycięża.
Z wami.
No jak on, kurde, ma jakiegoś kilofa, chłopie, za siedem koła.
Ha, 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 ha. Widzowie, ja hakuję, nie stać was na takie pieniądze.
Bo jak hakerem. Jeśli chcecie, żebym wydał na tą grę Robuxy, yy, zostawcie piętnaście łapek w górę i nagrywamy kolejny odcinek. I przyszykuję się, wydamy tak z dwieście Robuxów i pokonamy, widzowie, w końcu oto drzwi.
Czyli tak zwany, wydaję wszystkie, wydaję wszystkie Game Passy w grze, w grze, no tam jakieś takie, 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 takie sraki na przykład.
Co to jest?
Dobra, dwanaście tysięcy mam.
Chłopie, co to mi się odpaliło? To trzeba to wyciąć. Wyciąć. Dobra, widzowie, powracamy. Dobra, trzy i pół koła, nie chce mi się więcej. Lecimy, widzowie, to wydać sobie pięćdziesiąt aut.
No spoko, już mam dziesięć tysięcy pieniędzy, o spoko.
Tak, dziesięć koła.
No tak.
Nie żeby coś, ale ja za jedną furę to prawie stówę dostaję.
No ja za każdą furę dostaję dwieście.
Co to, jaką ty furę masz?
Czekaj, teraz na którą lecimy, to wiesz. Teraz to lecimy na furę dziesięć tysięcy.
Nie, widzę, tak nie może być.
Tak może być. Wszystko może być, ja was rozbombię we wszystkich grach. Zbieramy dziesięć tysięcy materiałów. To dlatego idę za tym. No. Jak chcecie zostać administratorem na, na serwerze na Discord, widzowie Korniszona, macie na kanale podania formularz, który jak, jak chcecie, no oczywiście zostać adminem, no to tam macie taki formularz Google, jak chcecie, to go napiszcie.
Dokładnie, widzowie, jak chcecie, to możecie napisać i wtedy, no, i wtedy widzę, dostaniecie jakąś wyższą rangę oprócz widza.
Oczywiście, oczywiście, jak dobrze napisać, jak ładnie to wszystko roz, rozpiszecie.
Dokładnie.
Ej, zobaczymy, ile samochodów dostanę, jak właśnie dziesięć tysięcy materiału zrobię.
No jak ty chłopie...
To trzeba sprawdzić.
Ej, ile, ej, yy, ile ty kurde zarabiasz, jak masz kurde ten kilo złoty?
dziewięć plus, poczekaj.
A to ja mam trzydzieści siedem.
Dobra, poczekaj chwilę. Poczekaj chwilę. Poczekaj chwilę. Dobra, mam dziesięć tysięcy materiału i teraz idziemy zrób samochód. sto piętnaście teraz, wow. Teraz robimy Boba. Automatyczny. Uuu. Fajnie, trzysta cashu. O niestety te pieniądze schodzą jak ciepłe bułeczki, tyle wam powiem.
No, to akurat fakt.
Czyli tylko zarobiłem dwadzieścia sześć tysięcy.
Tylko?
No tak.
A ile nowy młot kosztuje?
Przecież to mało.
Ile młody, ile, um, ile młot, młot kosztuje? Nowy.
Nowy?
Lepszy.
Dwa, pięćdziesiąt, nie. dwieście tysięcy.
Ja pierdzielę.
No to trochę timelapsik będzie, Marka. Ale teraz możemy sobie gadać co tylko chcemy, dosłownie.
Zaprosiłeś już kogoś na serwer w ogóle?
To będzie zysk plus sześćdziesiąt.
Jak wolisz.
A jak mi starczy, to kupuję to i to. Chociaż wątpię. Dobra, widzowie. Sprawdzamy, widzowie. I nam się udało uzyskać z dziesięciu tysięcy materiałów sto czterdzieści trzy auta. Aha. To niedużo, ale...
Nie.
Ale widzowie, ale sprawdzamy, ile z tego nam uzyska się hajsu. O kurde, widzowie. Ile tego idzie? Potrzebuję siedemnaście tysięcy. siedemnaście, widzowie, tysięcy na wszystko, tak? Yy, żeby, widzowie, nam starczyło siedem, siedemnaście tysięcy. Jak nam nie starczy, no to najwyżej się troch-, trochę dorobi, widzowie, hajsu. Znaczy materiałów.
Ja będę robił ciasteczka Squid Game'a.
Bo chciałbym kupić, widzowie, auto oraz ym, nowy młot. Dobra, widzowie, może kupmy, kupmy sobie właśnie pierw mo-, nowego młota. A wtedy dopiero. Yy, dobra. Equip. I lecimy, widzowie. Zium. Ale czekajcie, widzowie, pójdźmy sobie y, to przemienić. czterdzieści sześć. Musimy, widzowie, zrobić nowe auto, kupić sobie. O, samochody. Dobra, niech to się sprzedaje. Może nam, widzowie, starczy, żeby dobi-, dobić do dziesięciu tysięcy i kupić nowe auto. Ej, a ty, a ty produkujesz już te auta za dziesięć tysięcy?
Jeszcze nie, jeszcze nie, bo ja dopiero jeszcze robię dużo tego.
A... O kurde, widzowie, to musimy mieć przewagę. S?
Boli mnie. Ten film trwa z trzydzieści minut.
Mm, ale dużo timelapsów będzie.
W sumie jest for real. pięć razy timelapsy będzie. Tak jakby wiesz, o co chodzi. Boli nie. Boli nie.
Za ile idziesz set, za ile sobie idziesz produkować auta?
Boli. pięćdziesiąt tysięcy.
Ile?
pięćdziesiąt tysięcy.
Ja pierdzielę.
No co, bo ja mam trzydzieści jeden tysięcy.
No to ty chłopie, jak to ten, jak już to rozmienisz, to ty chyba tą Teslę będziesz chłopie kupował.
Nie.
Albo tą Suprę za cztery miliony.
<laughs>
Dobra, widzowie. Idziemy sobie, widzowie, ten materiał oczywiście odsprzedać, bo mamy dziesięć tysięcy. sto dwanaście w ogóle pojazdów można sobie, widzowie, zrobić. Dobra, e, widzowie, pójdźmy sobie od tego pana. Ile nam w ogóle da za to? No. I lecimy, widzowie. Oby jakoś dużo.
Dużo dostałem, dziewiętnaście tysięcy, widzowie. Powiedziałbym, ale na pewno wiecie, widzowie, co zrobimy. Nie, na to nas nie stać, ale pójdziemy sobie
czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy.
To nice. I patrzcie, widzowie, ile teraz mamy, nie? Dobra, widzowie, jeśli podobał wam się odcinek, zostawcie suba oraz łapę w górę. Do następnego. Nara.